Witajcie w kolejnej odsłonie waszego ulubionego wideoprzeglądu gier i aplikacji na Androida. Jak co tydzień przetestowałem dla was kilka aplikacji i gier. Ostatnio dużo się dzieje w świecie oprogramowania na systemy mobilne. Dzisiaj mamy też z tego powodu wyjątkową propozycję, jednak wisienkę na torcie zostawimy na sam koniec przeglądu. Zapraszam do obejrzenia tego, co wraz z firmą LG proponujemy Wam w 26. już AppShakerze. Wraz z Androidem ICS dostajemy często zróżnicowane opcje synchronizacji z komputerem. Możemy łączyć nasze urządzenia w trybie aparatu, multimediów czy poprzez oprogramowanie producenta. Po co, pytam się, te kombinacje? Jak dla mnie wynikają z tego powodu same problemy. Szczególnie, że łączę smartfona z różnymi systemami operacyjnymi. Pół biedy, jeśli jest to popularny Windows, ale jeśli przyjdzie się zmierzyć z macowym OS X-em, to umarł w butach. Z pomocą przychodzi program AirDroid. Niewielka aplikacja po zainstalowaniu na urządzeniu z Androidem udostępnia pamięć poprzez router Wi-Fi. Parowanie jest banalnie proste i może zostać przeprowadzone na kilka sposobów. Mi przypadło do gustu szybkie skanowanie kodu QR. Jedynym warunkiem jest obowiązek podłączenia do tego samego routera. Pamiętać należy, że większość smartfonów ma obecnie możliwość występowania jako punkt dostępowy poprzez tethering i również może zostać do tego wykorzystana. W praktyce wystarczy więc smartfon z zainstalowanym AirDroidem i komputer z bezprzewodową kartą sieciową. Z poziomu większego urządzenia aplikację obsługujemy przez każdą przeglądarkę internetową. Proste i genialne. Nie trzeba nosić ze sobą pendrive'ów z dodatkowym oprogramowaniem. Wewnątrz przyjemnego interfejsu znajdzie się, jak już na pewno zauważyliście, dostęp do różnych rodzajów plików, wiadomości i kontaktów. Bardzo wygodnie korzysta się z wysyłania wiadomości SMS z poziomu komputera. Same pliki możemy wysyłać i pobierać, a także przenosić między folderami na urządzeniu metodą drag and drop. Odkąd mam AirDroida na swoim smartfonie, nie używam już kabla. Nie przejmuję się problemami z synchronizacją ani brakiem kompatybilności ze służbowym MacBookiem. Polecam wszystkim, szczególnie tym cierpiącym na podobne problemy, co moje. Dzieci jeszcze nie mam, ale gdybym miał takiego małego szatana, to na pewno od czasu do czasu przy chwili ochoty na ciszę starałbym się go zająć jakąś niewymagającą ode mnie wysiłku zabawą. Mamy XXI wiek, niech się młody smartfonem albo tabletem pobawi. Ale chwila, nie od parady pierwsza bomba atomowa nazywała się Little Boy. Co zrobić, żeby Urwis nie pokasował mi kontaktów czy wiadomości? Odpowiedzią może być Kid Mode, sprytna aplikacja ograniczająca dostęp do wcześniej wybranych aplikacji i dodatków wewnątrz samego programu.
Dziecko może włączać wybrane przez rodzica gry, filmy i prosty programik do rysowania. Bardzo ciekawą opcją jest możliwość własnego nagrania z interpretacją książki. Malec, słuchając opowiadania czytanego przez nas, oglądać będzie ilustracje i wideo z czytającym. Istnieje także możliwość tworzenia i wysyłania przez pociechę wiadomości filmowych. Oczywiście takie materiały przesłać będzie mógł tylko do wcześniej określonych kontaktów. Rodzic definiuje wszystkie ustawienia z dodatkowej aplikacji. Jest to wygodne w użytkowaniu, a dzięki prostemu i przejrzystemu interfejsowi nie przeszkadza brak języka polskiego. Szczerze namawiamy wszystkich rodziców do pobrania Kid Mode. Tydzień w tydzień przekopuję się przez otchłań Google Play i szczerze muszę przyznać, że często ciężko znaleźć coś ciekawego w morzu słabizny. Autor Delicious Market Beta najwyraźniej miał ten sam problem i postanowił go rozwiązać. Aplikacja jest bardzo prosta w użyciu. Za pomocą kilku suwaków i list wyboru określamy preferencje szukanych gier i programów. Trzeba pochwalić kompleksowe podejście autora, bo jak widzicie, filtrów wyszukiwania jest wiele i skutecznie zawężają one pole poszukiwań. Jeśli boicie się o bezpieczeństwo i słusznie nie chcecie pobierać aplikacji z nieznanych źródeł, to uspokajam. Delicious Market Beta jedynie wyszukuje wśród pozycji w Google Play, a pobieramy już bezpośrednio z oficjalnego sklepu. Delicious to kolejna obok AirDroida aplikacja, z której korzystać będę na co dzień. Wydatnie może pomóc w mojej pracy, ale uważam, że jest też ciekawą propozycją dla każdego poszukiwacza nowego software'u. Na pewno znacie stworki zwane Pokemonami. Jeśli dodatkowo lubicie takie klimaty, to Akodomon powinien was zainteresować. Żeby było przewrotniej, od razu powiem, że sam mam uczulenie na takie japońskie kreskówkowe małe popaprańce. Pikachu najchętniej oddałbym memu psu, żeby zrobił z nim porządek. Mimo to muszę przyznać, że chwila gry zachęciła mnie. Rozwój postaci wzorowany poniekąd na RPG-ach, dość wygodne sterowanie i prosta obsługa czynią z tego tytułu nawet ciekawą propozycję. Dla fanów gatunku przygotowane zostały misje polegające głównie na wytłuczeniu z przeciwników klucza do wyjścia z poziomu. Samego stworka, którym sterujemy, możemy również żywić, myć, trenować, a aby był naprawdę potężny, wypadałoby zafundować mu jakąś broń. Sam pewnie nie będę kontynuował przygody z Akodomonem, ale przyznam, że jest on niezłą grą i pozycją obowiązkową dla fanów tego typu anime. Podrostkiem będąc, wiele czasu spędzałem w miejscach zwanych salonami gier. Oczywiście nie chodzi o teraźniejsze osiedlowe pseudokasyna z dwoma jednorękimi bandytami mającymi swoje siedziby w kiosku. Mówię o dawnych mekkach graczy, ciasnych pomieszczeniach gęsto obstawionych automatami wielkości szafy, w sumie to też często mieszczących się w kiosku. Tam właśnie stawiałem pierwsze wirtualne kroki. Bezpośrednio do moich wspomnień nawiązuje przypominający klasyczne coin-upy iFighter 1945.
Ojczyzna cię potrzebuje. Zostań asem przestworzy, zasiądź za sterami myśliwca i rżnij z karabinka wszystko, co się rusza. Chociaż może się to wydawać proste, to wcale takie nie jest. No chyba że jak lamus wybierasz poziom easy. No dobra, przyznam się, tak, sam wybrałem ten poziom, bo normal zwyczajnie wydaje się za trudny. Tak czy inaczej, zabawa jest przednia. Emocje podsycają dodatkowo potężni bossowie, którzy bronią końcówki każdej planszy. Są to śmiercionośne tajne projekty trzeciej Rzeszy, czyli wielkie pociągi, wielkie statki, samoloty itd. Żeby było ciekawiej, one rzeczywiście przypominają projekty tzw. Wunderwaffe. Polecam lekturę artykułów o nich na Gadżetomanii. Gwiezdne Wojny, Battlestar Galactica i tego typu produkcje często goszczą w moim domowym odtwarzaczu. Choćby z tego powodu z chęcią sięgam po gry, które przypominają mi ten klimat. Podobnie było ze Star Splitterem. Gra zwraca uwagę bardzo ładną grafiką. Oprawa już od menu i animacji przejścia do rozgrywki robi doskonałe wrażenie. Efekt ten podsyca wygodne sterowanie i płynne animacje nawet w bardzo dynamicznych walkach. Celem gracza jest dotarcie do jak najdalszego miejsca, niszcząc po drodze wrogów. Niezbyt oryginalny motyw, ale potrafi wciągnąć. Star Splitter polecam do gry okazjonalnej, czyli w kolejce na poczcie czy podczas podróży autobusem. Jak już obiecałem, na końcu wisienka z tortu. Horn to imię chłopca, mieszkańca miasta w rzeczywistości zbliżonej do naszego średniowiecza. Mimo że jest sierotą wychowywanym przez ciotkę, to jest dość szczęśliwy. Pewnego dnia wszystko się zmienia. Chłopak budzi się w nieznanych sobie ruinach, dookoła walają się dziwne artefakty. W zupełnym zdziwieniu zaczyna eksplorować zniszczony świat. Spotyka także dziwne i wrogo nastawione istoty. Po krótkiej chwili okazuje się, że jest on w swoim mieście, zniszczonym przez lata klątwy, z której on pierwszy się otrząsnął. Zaciekawieni? I słusznie. Horn to najlepsza gra, w jaką zdarzyło mi się grać na zielonym systemie. Genialny klimat i ciekawy świat przyciągają przed ekran w każdej wolnej chwili. Lubię fantasy, a jeszcze bardziej tak oryginalne jak w omawianej grze. Przeciwnicy, lokacje, bohaterzy, to wszystko robi ogromne wrażenie. Nie przesadzę, jeśli stwierdzę, że również oprawa graficzna to obecny androidowy numer 1. Masa szczegółów, drobiazgów typu ładne krzaczki czy dobrze wykończone ruiny zachwycają niemal na każdym kroku. Co ciekawe, nie cierpią nad tym nadmiernie tekstury. Oczywiście nic za darmo. Gra sprawia wrażenie wymagającej i chociaż powinna działać na urządzeniach z procesorami Tegra 2 i 3, a także niektórymi podobnymi wydajnościowo, to obawiam się, że z układami jednordzeniowymi może być problem. Producent pokusił się o stworzenie polskiej wersji językowej, co jest świetnym krokiem. Dzięki temu każdy może zrozumieć fantastyczną fabułę. Niestety tu zdarzyła się pewna wtopa. Wiele osób narzeka na brak polskich liter. Pamiętając, że jest to bardzo wczesna wersja, mam nadzieję, że zostanie to poprawione. Gra jest dosyć droga, bo kosztuje aż 26 zł.
Szczerze mówiąc, nie żałuję ani grosika z tej sumy, nawet mimo wytkniętych błędów. Jedno jest irytujące. Jeśli pobieramy tak wysoką opłatę, to po co jeszcze wciskać się z mikropłatnościami? Na szczęście jest to rozwiązanie dla leniuchów, a zdobywanie wirtualnej mamony nie sprawia większych problemów. Jako rekomendację powiem tylko tyle, że tekst do tego odcinka oddałem ze spóźnieniem spowodowanym właśnie przez Horna. Tak się wkręciłem, że zapomniałem nawet o tak ważnych obowiązkach. Zachęcam do komentowania i przysyłania swoich propozycji do kolejnych Appshakerów. Ta seria jest jeszcze lepsza właśnie dzięki waszym rekomendacjom.